Witam, ja nazywam się Shockwave, a to jest odcinek serii Watch Dogs, misje poboczne. Tym razem zagramy sobie w tryb Alone.
You wanna fly? A digital trip will take you on a ride you won't believe. These aren't drugs. It's all audio sensations, man.
Jak widzicie, jest jeszcze jakiś madness.
See things like you've never seen things before. You are in for a hell of a ride.
A więc musimy dobiec najpierw do tych punktów na mapie, żeby pokażę wam, o co w tym chodzi. Jak widzicie, misję macie napisaną na ekranie, przetestuj wszystkie generatory, tak aby oświetlić miasto. Ten, misję, ten tryb misji pobocznych polega na dezaktywowaniu generatorów, które pozwalają na to, że roboty giną na, na danym obszarze. Widzicie, musimy dobiec, mamy jeszcze dwieście metrów. Może sobie podjedziemy. Jesteśmy bliziutko. Przechodzimy przez taką jakby barierę, bo się zaczyna robić ciemno. Niedobrze się zrespią nam roboty, ze wszystkich stron na nas idą. A już jeden nas widzi. Niedobrze. Dobra, biegniemy na Spartanina. Dawaj, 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 dawaj. Uciekł nas. Już się nam załaduje. I możemy grać. Wsiądziemy sobie teraz szybciej do auta, żeby tam podjechać. Tutaj jest. Strasznie blisko było, nie zauważyłem nawet jej. Ale oszukamy trochę ten tryb. Poczekamy aż sobie robot przejdzie, tak żeby mu wejść na plecy. Teraz zaczyna się robić nagle ciemno. Jak widzicie, tamten robot zginął ze względu na to, że weszedł w światło. Obezwładniliśmy kolejnego robota. Może tu podejdziemy.
He is a murderer, a monster.
Poczekamy, aż ten robot przejdzie. Ale nas widzi coś z pleców, Niedobrze. Widzicie, tracimy dużo życia. Rozwalamy jakiegoś pojedyncze roboty. Może nam się uda jeszcze podbiec do tego robota. I super. Biegniemy do kolejnego. Tą amunicję i M można odzyskać w bardzo prosty sposób, rozwalając albo obezwładniając roboty. Jak widzicie, kolejny robot nas zauważył. Dobrze. Jak widzicie, ten żółty hologram koło nas jest w miejscu, w którym ostatni raz nas widzieli. Przed chwilą użyłem takiej umiejętności. Możecie ją odblokować w drzewku umiejętności. Jak sami się domyślacie, na czym polega ta umiejętność. Jest to po prostu wyłączanie robotów na danym obszarze. Im lepiej ma się rozwiniętą tę umiejętność, to na większym obszarze się wyłącza roboty wokół nas. Może uda nam się to jakoś przejść niezauważenie. Udało mi się.
He will lie. He will hide. Find him. Punish him.
Biegniemy. Jak widzicie, kobieta, która komentuje to wszystko tutaj, jest bardzo miła dla nas. Może pobiegniemy sobie najwyżej do robota.
He has destroyed lives, families, even his own.
Może go zniszczymy sobie, tylko się nie widzi. Nie widzi. Biegniemy dalej. Biegniemy do pierwszego generatora. Widzicie, cały czas się tu respią enemy koło nas. Więc może zaznaczymy. Kolejny generator hakujemy.
He should have died. Not her.
I otrzymujemy dwa i pół tysiąca punktów za dezaaktywowanie wieży. I po każdej dezaaktywacji dostajemy jeden punkt zdolności, który wykorzystujemy właśnie w tym oto drzewku.
Każdy powinien to drzewko obejrzeć i zobaczyć, co w nim jest. I rozwijać się według własnych potrzeb. Ja poszedłem bardziej w, w cichego ninja, tak to wam nazwę. A, tak to najprościej mogę wam zilustrować, ponieważ łatwiej jest to misję wykonywać po cichu niż na głośno. Ja próbowałem na głośno, no ale jak widzieliście, jest strasznie dużo problemów, jak już kilka robotów zacznie do was pruć. A tu znaleźliśmy skrzynkę, w której czasami są bronie i amunicja. Co tym razem znajdziemy? Znajdziemy czterdzieści A C P i naboje do, do karabinu jakiegoś szturmowego. Hmm. Tu sobie wejdziemy do kolejnej. Jak widzicie, na mapie jest taka teczka, to, to są właśnie te skrzynki, które tu znajduję. Nie najgorzej nam się zrespiły boty. Ale ten nas widzi, może poczekamy na kogoś, co tu jest najbliżej nas.
He is a murderer, a monster.
I pada na ziemię. I biegniemy do kolejnego bota. Nie wiem, czy zaraz nam się to udać. Ale może go obiegniemy. Już sobie ziemię, się zrespił.
His name is Aiden Pearce. He is to blame.
Może wejdziemy tu pod ścianą, nam się powoli dojść pod tą ścianą. Widzicie, w miarę nam się to udaje. Jest dobrze. Podchodzimy tu coraz bliżej. Hakujemy i dostajemy trzy tysiące punktów. I kolejny punkt umiejętności, który sobie w miarę według swoich możliwości wykorzystamy. Tym razem może go wykorzystamy emiter fal długich. Nie. Może pokażę wam coś innego. Też hakowanie, nie. Plecak sobie wezmę. No i chcemy teraz coś podnieść. No, jak wspominałem wam wcześniej o teczkach. Właśnie tam jest jedna, może tam podjadę. Rzeczywiście jechałem tak długo. Co tu ciekawego będzie tym razem?
Karabinu szturmowego i, i amunicję do czterdzieści pięć A C P. Nie mam nic złego, ale mam we wcześniejszych misjach dostałem akacza, dlatego dostałem też amunicję do karabinu szturmowego. Jak nam się tu zrespiły boty. W miarę dobrze. Tego idzie rozwalić. Poczekamy na niego tutaj.
He has destroyed lives, families, even his own.
Podejdziemy sobie tutaj tą stroną. A może z drugiej strony widzi ten bot. Udało nam się tu jakoś przemknąć. Biegniemy sobie dalej. Jesteśmy już strasznie blisko generatora.
He is a murderer, a monster.
I wskakujemy sobie na dziurę na odległość. Po to nam właśnie są umiejętności, żeby je wykorzystywać. I dostajemy trzy i pół tysiąca punktów za kolejne dezaktywowanie generatora. Widzicie, można się tak dosyć długo bawić. Tu wszystko widzicie na temat tego, co nam daje dana umiejętność. Może jeszcze bym jeden generator zrobił. Podejdziemy sobie pod niego. Tym razem trochę szybciej będzie to trwało, ponieważ on jest w dogodnym miejscu. Zaraz wam pokażę, jak to można sprytnie zrobić. Podejdziemy sobie tam jak najbliżej. Może tu za auto by było w miarę odpowiednie, tak żeby od razu mieć się za czym skryć. Widzicie, od razu się odwrócił w naszą stronę. Ten idzie.
He must not escape. Hunt him down.
Tam są. Ten tu zaraz podejdzie, to go obezwładnimy. I biegniemy do punktu. Zostało nam sto trzydzieści metrów. Ale respi się kolejny w niedogodnym miejscu.
Mam nadzieję, że się nie odwróci i się odwrócił. A tak bardzo prosiłem. Jak widzicie, użyliśmy po raz kolejny tej umiejętności na Q, która nam daje możliwość wyłączenia robotów w danym obszarze. Mi się wydaje, że uda się nam to przejść. Tak, udało nam się to przejść. Może rozwalimy tego. Mam inny pomysł. Już kończę filmik, to mogę to zmarnować. Jak widzicie, już jesteśmy niedaleko generatora, już sześćdziesiąt metrów. Jeszcze nam tu komputer próbuje jakoś utrudnić, respiąc roboty strasznie blisko generatora, ale to niestety nic nie da, bo już jesteśmy tak blisko, że niestety nic nam to nie da. Może się schowajmy, żeby nam tu za plecami nie zrespił bota. Dostajemy kolejne punkty za dezaktywowanie wieży i kolejny punkt umiejętności. Jak widzicie, tak wygląda tego typu misje w Watch Dogs. Zapraszam Was na mój kanał, również na Twitcha, którego niedawno założyłem. Z mojej strony, jak na razie to wszystko. Zapraszam Was do oglądania, subskrybowania i oczywiście długiego oglądania. Cześć!